Witajcie. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, w jaki sposób pracować ze swoją szczęką. Często problemem jest tak zwany bruksizm, czyli zaciskanie nadmierne mięśni wokół szczęki i w jaki sposób możemy ją rozluźniać i pracować nad tym, żeby właśnie ona się nie zaciskała w czasie spania. Zaczniemy sobie od takiej pracy, czyli ściśniemy sobie dłonie w pięści i te pięści przyłożymy sobie tutaj do takich, jak poruszacie szczęką, zrobicie parę razy taki, otworzycie usta i zamkniecie, to poczujecie, gdzie są właśnie te mięśnie, które odpowiadają właśnie za zaciskanie szczęki. I w tych miejscach położymy sobie pięść po jednej stronie i po drugiej stronie. I dociskając te pięści, otworzymy sobie lekko usta i będziemy ściągać skórę. Usta są lekko otwarte. Będziemy sobie ściągać skórę, naciskając na mięśnie w dół. Ściąganie tej skóry rozluźnia nam taśmy powięziowe, które często właśnie grubieją, powodują właśnie zaciśnięcie mięśni. Taśmy powięziowe odpowiadają za nasz system nerwowy. I w ten sposób powoli naciskając ściągamy w dół. Jeśli czujecie w tym miejscu ból, no to właśnie tam są te wzrosty i zgrubienia, które powodują zaciskanie szczęki. Barki opuszczacie w dół i powoli sobie ściągamy. I jeszcze raz naciśnij pięścią i powoli ściągasz. Ja tutaj w miarę szybko pokazuję to ściąganie, ale spróbujcie ten czas wydłużyć. Im dłużej trzymamy i właśnie wyciągamy, poczujecie takie rozpinanie, rozciąganie. No i oczywiście powinno się to robić tyle czasu, ile odczuwasz napięcie i ból, ponieważ w momencie, kiedy dociskamy pięści, nie powinnyśmy czuć tutaj bólu. Następna praca będzie taka, że położymy sobie palec na brodzie i będziemy sobie wysuwać szczękę do przodu i do tyłu. Usta są dalej otwarte. I do tyłu. No i spróbujemy teraz palcem przesuwać w prawą i w lewą stronę szczękę. Obserwuj, jak odczuwasz po prawej, po lewej stronie ten ruch. I rozluźnij. Możesz sobie ziewnąć. Spróbujecie ziewnąć w taki sposób, jakbyśmy tak ukrywali, że chcemy ziewnąć, czyli bierzesz wdech i robisz taki ruch, jakby usta lekko były zamknięte, tak żeby poczuć, że rozluźnia się właśnie cały ten obszar, bo w momencie, kiedy ziewamy, otwierając szeroko usta, to często właśnie możemy doprowadzić do jeszcze większego zaciśnięcia tego miejsca, czyli tak jakbyśmy chcieli otworzyć tylne podniebienie i gardło. Czyli robisz taki ruch, tak jakbyśmy chcieli ukryć przed kimś, że ziewamy. To jest właśnie dokładnie, wtedy otwiera się właśnie cały tył, cały obszar właśnie tutaj, całe ciśnienie idzie w rozszerzenie tych miejsc. No dobrze, no to teraz położymy sobie znowu palec i spróbujemy palcem zataczać koło, ale szczęka ma się poddać, czyli znowu opuszczamy lekko szczękę w dół i w drugą stronę.
Ja tutaj podaję takie przykłady ćwiczeń. Oczywiście róbcie sobie to często i długo, jeśli szczególnie odczuwacie napięcie w tym obszarze. Pamiętajcie, że bruksizm jest to dość poważna choroba. To, że szczęka jest spięta, jest to często powiązane z tym, co się dzieje z naszymi biodrami. Jest to powiązane z tym, co się dzieje z naszymi uszami. Szumy uszne są spowodowane zaciskaniem, między innymi oczywiście, bo są różne powody szumów usznych, ale między innymi jest na przykład spowodowane to zaciśnięciem szczęki. Więc teraz skupimy się trochę na uszach i na takim masażu uszu. Tu odsłonię swoje uszy i zobaczcie, spróbujemy sobie pociągnąć uszy w dół. I zobaczcie, czy Wam tam skrzypi w tych uszach, tak żeby trochę je ukrwić. Czyli trzymacie za uszy i powodujecie, żeby ucho się ukrwiło i trochę rozluźniło. Zwróćcie uwagę, że dzieci, małe szczenięta psów mają bardzo miękkie uszy i te uszy są takie wręcz plastyczne. Natomiast im bardziej się starzejemy, tym bardziej uszy nam sztywnieją. I ważne jest, żeby te uszy rozmasowywać. Oprócz tego, że wpływa to właśnie na rozluźnienie szczęki, to masaż uszu ma wiele innych rzeczy. Rozluźniamy w ten sposób szyję, powodujemy ukrwienie głowy, powodujemy ukrwienie ucha wewnętrznego, co też właśnie spowoduje, że przestaną nam doskwierać różnego rodzaju bóle uszu i szumy uszu. Czyli mamy tak te uszy rozmasować w taki sposób, żeby one się stały miękkie. I zobaczcie, które miejsca często są takie najbardziej napięte, prawda? Te chrząstki. Tu z przodu jest taka chrząstka. Spróbujcie włożyć sobie palec, jak wyczujecie takie zgrubienie, po czym wgłębienie i właśnie idzie ta chrząstka tu w tym obszarze. No więc próbujemy sobie włożyć palec tu w tą chrząstkę i rozmasować to miejsce tuż przed chrząstką po jednej i po drugiej stronie. O właśnie, w taki sposób. I teraz jak rozmasowujesz sobie te miejsca, jeśli odczuwasz napięcie czy ból w tym miejscu, no to znaczy, że właśnie ta szczęka znowu się napięła nam. No i próbujemy to miejsce rozmasować. Nie jest to przyjemne, ale naprawdę powoduje efekty znaczące. I zobacz, jak otwierasz szczękę w tej chwili, i zamykasz, to możesz poczuć, jak wszystko tutaj pracuje. Pamiętajcie, to jest takie wgłębienie przed małżowiną uszną, przed chrząstką ucha. No i oczywiście tą chrząstkę ucha też próbujemy rozmasować. Możecie wykonać sobie taki eksperyment przed masażem uszu, skręcić głowę w prawą i w lewą stronę i zobaczyć, dokąd pada kąt widzenia, a później rozmasować sobie uszy, tak porządnie sobie rozmasować, żeby poczuć, że te uszy właśnie są tak natarte i czerwone, i zobaczyć, jak zmienia się rotacja właśnie szyjna. To też jest właśnie związane nie tylko z uszami, ale i ze szczęką. Tak? No i teraz spróbujcie sobie otworzyć usta i zamknąć. I jest jeszcze jedna rzecz, która często tą naszą szczękę trzyma. Są to tutaj taśmy, które idą od szyi, pod spodem, pod podbródku. Jest to związane z tym, że też podbródek opada. To jest miejsce, tak jakbyśmy chcieli rozmasować miejsce od wewnętrznej kości szczęki. Tam, gdzie czujesz napięcie, widzicie, gdzie ja wkładam palec. Czyli tak jak tutaj jest taka przepona, podbródek, a tutaj idzie kość podbródka. I teraz od wewnątrz wkładam palec i to miejsce próbuję rozmasować. Usta lekko otwarte. I tam, gdzie czujesz napięcie, na samym początku możecie nie czuć tego napięcia, to napięcie się pojawia za chwilkę, jak chwilę przytrzymujesz palec. No i jakby szczęką najeżdżasz na ten kciuk. I to samo po drugiej stronie. U mnie to jest takie najbardziej tkliwe miejsce i tam właśnie przytrzymuję palec. Ok. No i teraz zobaczcie, jak odczuwacie poruszanie się szczęki. Ja czuję, że wyraźnie zmniejszyło się napięcie.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie moich zajęć. Oczywiście zapraszam Was, jak już pandemia minie, na zajęcia na żywo, a w tej chwili online. Możecie w komentarzach pisać, jakie tematy Was interesują, co byście chciały jeszcze dowiedzieć się. Oczywiście polubienie będzie mile widziane. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.